Dzień dobry. Przyszłam do Was dzisiaj na kawę. I z kawą. Wzięłam telefon, kawę i przyszłam do lasu. Na kawę. Bo to życie jest czasem takie, że spełnia nasze marzenia, których sami uważamy, że nie możemy spełnić. Czyli przyjęliśmy założenie. Marta, dziękuję ci za te piękne słowa. Może je tak zacytuję dokładnie, jak to ty napisałaś, Marta Duszyńska. Życie czasem spełnia marzenia, których sami nie mamy nadziei spełnić. Nie mamy nadziei. A Dlaczego napisała takie słowa? Rozmawiałyśmy na fejsiku. Ona się przeprowadziła w piękne miejsce do nowego domu. A ja jej napisałam, że mieszkam w górach, bo góry kochałam całe życie. No, może to niekoniecznie, no chyba że ciepłe, ale te góry były zawsze ze mną. Jeżeli miałam gdzieś jechać, to w góry. I nie miałam najmniejszej wątpliwości, żeby tam pojechać. Także odpoczynek w górach. I teraz mieszkam w cudownym miejscu na górze Gnadenberg, bo to jest na stoku góry, zalesionej, czyli mieszkam w lesie. Las zawsze lubiłam, zawsze lubiłam zbierać grzyby. <laughs> I zobaczcie, jak niesamowicie te marzenia się po prostu nam spełniają. Tylko może trzeba zrobić taką afirmację, czyli to wyobrazić sobie, co. Konkretnie, co to ma być, i po prostu puścić. Puścić do wszechświata. Niech się dzieje. Nie trzymać. To tak działa. Jeżeli szukamy rozwiązania, to rozwiązanie jest zawsze. Tylko my go nie widzimy. Nie należy go trzymać, należy go puścić. I ono przyjdzie do nas. Ale jak? A to we śnie? A to ktoś powie zdanie, które nagle nam powie: no, przecież to jest odpowiedź dla mnie. Niesamowite są te zdarzenia i niesamowite są niesamowite jest nasze życie. Ale moi drodzy, cieszmy się kawą wspólną w lesie. Może by tak na brzegu lasu, no bo ławeczka, tak, jest na brzegu lasu. Jak już się tak przyjemnie zrobiło, no to zapraszam na poranne oddychanie. Może wstanę, Wdech, wydech, wydech. dzisiaj pod dębem, ale piękny ten dęb Jakieś takie muszki mi towarzyszą. Jedna, druga, trzecia. One tak e, tymi skrzydełkami machają i wygląda jakby stały w powietrzu. Jak szłam tutaj w to miejsce, to tam zobaczyłam nagle postać starszego człowieka. I pomyślałam: a, ten pan, Johan. Będzie mi towarzyszył. Witam Panie Jochanie. No, towarzystwo. Dobre towarzystwo, zawsze mile widziane. To ile jeszcze tych dechów? No, ze trzy. Luzujemy ciało. Ja się rano gimnastykowałam, także już się luzowałam, ale przypominam, otwieramy okno, wychodzimy na balkon, wychodzimy przed dom, wychodzimy do lasu, bierzemy kawę, wychodzimy do lasu i oddychamy. Pora jest taka wschodu słońca, bo dzisiaj wschód słońca jest 5:46. Zobaczcie, jak to tego dnia ubywa. Czyli kończymy kawę, kończę w eleganckim waszym towarzystwie. Jak to jest moje ulubione powiedzenie, nieważne gdzie, ważne z kim. A życie i tak spełni nasze marzenia. A propos marzeń, muszę Wam kiedyś opowiedzieć o Joannisie i o Paoli. Jedno marzyło, drugie marzyło, spotkali się, a on też zawsze marzył o Ferrari. Ano właśnie, ale to, może jutro. Także ważne jest, abyśmy marzyli bardzo konkretnie. Są marzenia takie ogólne, tak jak w, le, w, tym, w górach, prawda, tak jak moje było. Takie gdzieś w głębi serca. Gdzieś takie ulubione miejsce. Tak, to ulubione, to jest to nasze marzenie. Taka intencyjka mała, którą trzeba puścić, puścić. A intencyjka, rozdrobnienie od intencja. O! Za 15.06. Dzwon słychać trzy razy. Czyli... Minutę temu słońce wstało. Nie, za minutę wejdzie. Przepraszam. Tak jakoś się rozmarzyłam. <grym /dźwięk> Intencja to jest skrystalizowana myśl. Czyli krystalizujmy te myśl. Przeciągamy się. I witamy tą piękną sobotę. Witam wszystkich. Dzień dobry. Ja mam dzisiaj pracującą sobotę, tak więc do zobaczenia jutro i niedzielę. Pa. Pokażę Wam jeszcze tutaj ten brzeg lasu, ten wielki dąb. Wielki wielki, wielki. A tam po drugiej stronie jest druga góra i drugi las. czyli las, las.